8 minut, by ocalić przyszłość. Kod Nieśmiertelności w kinach.
Gdy po zimie twoje stopy są suche, a pięty popękane, próbujesz je ukryć. Teraz już nie musisz. Krem do stóp Neutrogena Formuła Norweska przynosi ulgę już po pierwszym użyciu. Wystarczą 3 dni, abyś zapomniała o suchych i popękanych stopach. Są tak piękne, że chcesz je pokazać. Neutrogena regeneruje jak opatrunek już po 3 dniach.
Nic nie pobije perfekcji. Oszczędzaj pieniądze na energii dzięki tabletkom Somat Multiperfect. Po prostu obniż temperaturę mycia do 40 stopni.
Dobrze, ale czy to wtedy będzie naprawdę czyste?
Będzie! Somat Multiperfect z aktywatorem zmywania w niskich temperaturach całkowicie aktywuje składniki myjące już w 40 stopniach.
Wow! Absolutna perfekcja! Oszczędzę nawet do 40% energii.
Tabletki Somat Multiperfect. Nic nie pobije perfekcji.
Henkel.
Mały, wygodny netbook HP Mini 210. Od złotówki w Orange Free. Bez zmrużenia oka. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Splątane włosy? Teraz ich poskromienie to nie problem dzięki profesjonalnemu wygładzaniu.
Nowość. Syoss Smooth Relax z kompleksem wygładzającym. Profesjonalna pielęgnacja, po której włosy stają się gładkie jak po wizycie w salonie.
I co najważniejsze, jest dostępny w sklepach w atrakcyjnej cenie.
Nowość. Syoss Smooth Relax. Profesjonalne wygładzanie, na które możesz sobie pozwolić. A dla utrwalenia i gładkości włosów jak z salonu, nowy Syoss Fix and Smooth.
Spośród 10 tysięcy kandydatów show Must Be The Music Tylko Muzyka, to wy wybraliście finałową ósemkę. Konrado Janies, Tomasz Dolski, Piotr Restecki, Little Briver, Noko, Enej, Marcin Czyżewski, Rotenbark. Ich talent was zachwycił. A co na to jury?
Z tej ósemki mogą być zawodowcy.
Nie zazdroszczę Państwu, bo mają Państwo szalenie trudny wybór.
Przed nimi decydująca bitwa.
Kochani, nagroda jest tylko jedna.
Na zwycięzcę czeka 100 tysięcy złotych i prawo występu na Sopot Top Trendy Festival 2011.
Oglądajcie ten program, bo on jest richtig fajny.
Must be the music.
Tylko muzyka.
Wybierz zwycięzcę, głosuj i oglądaj. Must Be The Music, tylko muzyka. Wielki finał. Jutro o 20.
O, Intermarché.
Taka cena każdemu jest w smak. Kiełbasa toruńska pieczona teraz tylko 8,99 za kilogram.
Świeżo, tanio, tak jak chcesz, jest w Intermarché.
Rozum, chyba mamy dziewczynę, wiesz? No, z tego co pamiętam, strasznie piękna.
No i jak ma na imię?
Jola. Jula?
Jak?
Albo Julia. Zaraz sprawdzę. Możesz mi wybrać ten numer?
No, na komórkę?
A co? Teraz na komórkę czy nie na komórkę jeden abonament? <laughs> Co nie, Jula?
Julian, słucham.
Matko, rozum, chyba mamy chłopaka.
Dzwoń na komórki i zagranicę w ramach nowego, niższego abonamentu. Aktywuj usługę pod 19393.
Telekomunikacja Polska.
Liz, I was in a crash.
Do I know you?
I'm your husband. Somewhere there's proof. Me. There is no Martin Harris.
Liam Neeson.
I don't remember anything.
Tożsamość.
I didn't forget everything.
W kinach od 6 maja.
Now I had the time of my life.